I już po nas cienie bez cienia w historii pochodzie. Co palcem spis... Droga nieznana, Wielka jest wielkość Pana i święta święcie.
Dziabnięty. Mówiłem, że ja mogę prowadzić, ale powiedzieli, że on często jeździ po alkoholu i
Co to za miejsce? Jest tu ktoś? Mamo! Tato! Słyszycie mnie? Mamo! Tato! Gdzie jesteście?
Ferii po to, żeby dzisiaj dla Państwa zagrać. To uczniowie Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Konopnickiej w Legionowie tej pracy, oddając nam wszystkie potrzebne przesłanki.
Wytrzymam! Biegnij szybciej! Ja wygram! Wygram! Szybciej, biegnij!
I tak wygram! Walka!
Biegnijcie!
Lećcie prosto do sukcesu! Tylko sukces!
Tylko praca!
Wytrwałość! Determinacja! Walka!
Dlaczego się nie męczysz?
Znam sekret!
Jaki sekret?
Zdradź go nam! Musimy biec! Pomóż nam!
Dobrze! Oto mój sekret, oto mój sekret, mój skarb, moja siła. Chcecie? Tak! Chcecie? Tak! No jest!
Wtedy mieć odwagę, wtedy, kiedy nie ma dorosłych, żeby wstać i powiedzieć, słuchajcie, ale możemy się bawić bez alkoholu i bez narkotyków, bo modnie, modnie jest żyć bez uzależnień. W tej sprawie próbujemy wszyscy się odnaleźć. I w tej Mazowszu jest dumny tutaj komendant mazowiecki, pan Rafał Batkowski, bo to właśnie u niego była ta największa akcja na Mazowszu w Ostrołęce. Możemy pogratulować to przy szefie, przy panu generale, komendancie głównym, panie komendancie mazowiecki. To właśnie Mazowsze gościło największą taką akcję.